Podobno te studio, które zajmuje się Oblivionem, gdzie Bethesda outsourcowała cały ten projekt, podobno jakby specjalizuje się w remake'ach i tego typu grach, więc za kilka dni się dowiemy, co to będzie. W sumie jestem ciekawy, bo w tym roku akur- akurat ogrywałem pierwszy raz Obliviona i wydaje się ciekawą grą, tylko nudną, jak na nasze standardy. Jestem ciekawy, czy ten remake faktycznie zmieni, zmieni go na tyle, że na przykład dla mnie będzie bardzo atrakcyjny, więc no, to jest mega zajebiste. Fajne jest to, że oni remake'ują dobre gry. To znaczy, ostatnio była fala remake'ów PlayStation z dupy, jakiś The Last of Us, albo jakaś ta gierka, Days Gone chyba, Day, gierka o zombie. No jakby te gry miały po dwa lata, po trzy, nie wiem, po cztery, to robili z tego remaster, totalna głupota, gdzie taki Oblivion właśnie jest idealnym przykładem, że to jest gra, która na to zasługuje i tego potrzebuje. Ja się nie zdziwię, jeżeli ta gra będzie lepsza niż połowa gier, które teraz wychodzi, bo core tej gry jest zajebisty i jak ludzie zobaczą, że ej kurwa, to ktoś potrafił x lat temu stworzyć grę z takim corem, a teraz dostajemy to gówno, no to kurwa, ej.